Hej, dawno nie było mnie tutaj. Chciałabym Wam dzisiaj pokazać, jak zrobić taką oto bransoletkę z gumeczek. Ale zanim do tego przejdziemy, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę i zasubskrybować mój kanał. Dobra, jedziemy. Żeby stworzyć taką bransoletkę, potrzebujemy takiego właśnie krosna, jak ja tutaj mam do nich. Trzech kolorów gumeczek. Ja akurat mam granatowe, przeźroczysto-różowe i żółto-białe. Potrzebujemy też szydełka i zapięcie. Może być typu S, C. Ja mam S. Krosno musi być tak właśnie ułożone. Do nas właśnie taką, no tak jak jest pokazane. No i nakładamy bazowe gumeczki, które będą naokoło. U mnie to jest akurat kolor granatowy. Taki po prostu wybrałam, bo był według mnie najładniejszy. Teraz robię tak po prostu dalej. Powtarzam ten ruch. Trzeba pamiętać, że na końcu trzeba pominąć oczka. Tak samo robię z drugiej strony. Teraz przechodzimy do robienia jakby kwiatków, gwiazdek. Tutaj tak przesunęłam krosno, że nie widać. O, dobra. Trzeba właśnie robić od tego miejsca, w, tak jak się poruszają wskazówki zegara. Tak trzeba zrobić kilka, sześć gwiazdek w sumie trzeba takich zrobić, bo powinno się aż sześć zmieścić. Trochę zdejmuję, bo potem jak będzie trzeba naciągać, to będzie nam potrzebne miejsce. Biorę kolejny kolor i zaczynam tak, jak robiłam pierwszą. Czyli jakbym robiła od początku w sumie. Jak się przekręcą wam gumeczki, to je po prostu wyprostujcie. Nie łatwiej.
I tak jak mówiłam, powinno się zmieścić wam tak sześć gwiazdek, więc powinno się mieć takich sześć, czyli po trzy z różnego koloru. Może być więcej kolorów, jak chcecie. Ja mam tyle. Też są, że masz cztery kolory gwiazdek, trzy kolory gwiazdek. Nawet możesz zrobić każda innego koloru gwiazdka. Mi się tu nawet myli, jak widać, niektóre rzeczy. I poprawiam. Bo też nie jestem idealna w tym. Hmm. Zaraz... O, wydarzy się coś śmiesznego. Włączyła mi się po prostu lampa, bo laptop mi się wyłączył. A moja lampa ze statywem jest do niej podłączona. Więc jak się laptop wyłączy, jak będzie się światło wyłączyć, to znaczy, że po prostu laptop mi zgasł, do którego była podłączona. Bo ona nie ma wejścia do kontaktu, więc no, ciężko z tym czasem. Teraz trochę zdejmuję sobie gumeczki, żeby było mi łatwiej potem naciągać się. I tak robię prawie wszystkie. Po prostu ściągam je, wkładając tak palec. Wtedy one spadają na dół i lepiej będzie się robić potem. Według mnie chociaż. Ale też trzeba chwilę na to poświęcić. Bo niby można od razu, ale i tak wiem, że coś nie wyjdzie, że ja się zapomnę i ciężko jest tak mocno naciągać co chwilę i o tym pamiętać. Na przykład jak, bo nie można na sam dół, bo jak zrobisz na sam dół, to potem ciężko jest ci to wyjąć. To trzeba lekko zrobić, ale zrobić trzeba.
I teraz y, podwójne zakładamy gumeczki. Taki jest sposób wszystkich. Tutaj akurat nie tam, gdzie powinnam, nakładam. Nie wiem czemu, coś mi się pomyliło, ale za chwilę się poprawię. O, bo się zjem. To jest mój sposób. Ja tak robię, bo na palcach po prostu zawsze mi spadnie. Jak tak robię, no znowu nie widać, bo jak to ja muszę coś odwalać, ale to nic. <laughs> I tak powtarzamy na każdym środku. Tylko na środkach tak robimy. Na środku każdej gwiazdki trzeba założyć podwójną gumkę, takie zabezpieczenie, żeby podczas zakładania nic nie spadło i żeby ładnie wszystko wyszło. Tak, jestem przeziębiona i możliwe, że dlatego tak pochrypuję. I zaraz to będziemy kończyć i będziemy już tylko zawijać. Tutaj jest ważna rzecz. Nakładam na środek gwiazdki, ostatni, ale też na samą końcówkę muszę nałożyć. Tak? O, to jest jedyne miejsce poza środkami, na które nakładam taką zabezpieczającą gumkę. Krosno kładziemy przeciwną stronę do siebie. I o, tam, gdzie jest ta zabezpieczająca gumka, musi być do nas. Wyjmujemy teraz różową gumkę. Ja tutaj akurat mam różową, ale tą od tej gwiazdeczki, czy tam chcecie. Właśnie zrobiłam, żebyście lepiej widzieli zbliżenie. I jak gumeczki spadają, to sobie po prostu poprawcie. Tak, tak to powinno wyglądać. Nie jestem w to idealna, ale hmm, jakoś mi idzie. Niektórym w ogóle to nie spada i jest tak ekstra. Ale nie mi. <laughs> Mi po prostu tak wychodzi. Ale jeszcze kilka bransoletek zrobię i będzie ekstra. Mi też, wam może od razu nie wychodzić. Ja bardzo długo próbowałam ją zrobić. No, przy, chyba ten, ten filmik, z tego co pamiętam, dwa razy nagrywałam, bo podczas ściągania okazało się, że nie zahaczyłam jednej gumki i musiałam całą rozpleść i zrobić od nowa, bo już nie mogłam tego uratować, bo bransoletka była zdjęta i zaczęły wypadać z niej gumki.
Więc tak. I tego, co pokazywałam, musicie odpowiadającą gumkę wziąć i robimy w przeciwnym kierunku wskazówek zegara teraz. Bo się zagadałam trochę przed chwilą. W przeciwnym właśnie, ale musi odpowiadać. To jest łatwo, bo po prostu bierzecie tą, która jest na samym dole tego koloru i tak robicie ciągle. Ale to też jest trochę męczące. Trzeba mieć bardzo dużo cierpliwości, jak to ja zasłoniłam wszystko. Ale dobra. Zawsze jak nagrywam, to przesłaniam sobie kamerę. Bo mam ją za wysoko i nie patrzę przez nią. I muszę się, muszę zacząć się bardziej pilnować. O. I teraz... Jezu, nie widać. Ale następną gwiazdkę tak... O! Dobrze zrobiłam, spojrzałam w kamerę. Następną gwiazdkę będziemy robić. Ja to nazywam gwiazdki, kwiatki, bo to jest bardzo ładne. I wygląda jak taki kwiatek, gwiazdka. Nie mi to oceniać, sami ocencie. Ale pamiętajcie, że musicie włożyć do środka całkowicie szydełko i wyjąć od środka tą gumkę, nie od zewnątrz, bo zrobicie od zewnątrz, to ona źle się zahaczy. Zahaczy się o resztę gumek. Więc tego trzeba pilnować. I to bardzo. Ale jest to dla mnie bardzo przyjemne. Jak tak mogę sobie robić i teraz jak to montuję, patrzeć. To w ogóle mnie dziwi, jak takie duże coś potem się robi takie maciupkie. I mało ludzi co teraz robi. Kiedyś tego było dużo, a teraz już prawie nikt nie robi takich bransoletek i filmików o tym. Więc stwierdziłam, że ja to zmienię. Ale tak, robimy mnóstwo takich. Wszystkie tak trzeba zrobić teraz. Jak wcześniej pokazałam, żeby po prostu wyszło. Bo przez każdy ruch ma swoje konsekwencje. Ja każdy, każde wyjmowanie zasłaniam ręką, przez co wy za bardzo tego nie widzicie. Wiem. To jest wkurzające.
No, ale według mnie bardzo ładnie wyszło. Wychodzą i bardzo się będziecie bardzo się będziecie denerwować, jak wychodzi, a będzie iść dobrze. I nie trzeba się za bardzo tym martwić. I gdy już mamy, teraz już właśnie kończę i jeszcze nie możemy tego zdjąć. Bo teraz robimy drugą bardzo ważną rzecz, czyli będziemy zawijać boki. I oczywiście tego nie pokazuję, ale trzeba wziąć tą z samego dołu gumeczkę, bo nie można wziąć tej wcześniej. I ja, ja zawsze coś tam zwalę. Jak to robię, się poprawiam. Nigdy mi to nie idzie. No. Ale ja zawsze coś zwalę i to już jest takie... To wiadomo. Wybierzemy tą z samego dołu zawsze gumeczkę i przenosimy na dalszy, no, na dalszą po prostu, jak to się nazywa? No, na dalszą część, na następne gumeczki nakładamy. I tak to powinno wychodzić. Tak, ja się nie umiem wysłowić. Taki ze mnie człowiek. Dawno nie nagrywałam, tym bardziej się za- odzwyczaiłam. Ogólnie stresuję się rozmawiać z wami często i nie mam dużo widzów, mało osób mnie ogląda, ale lubię mój kanał. Bardzo to lubię. W opisie będzie To będzie nazwa mojego TikToka, Instagrama. I jak chcecie, możecie tam wpadać. Bardzo się cieszę, jak was tam zobaczę. No i tutaj właśnie już kończę robić to naokoło tych i będziemy zakończyć właśnie bransoletkę i dorabiać jej pasek, żeby była dłuższa i żeby było można ją zapiąć. Każdy robi taki, jak może, jaki potrzebuje po prostu. Teraz trzeba przełożyć szydełko przez wszystkie gumki. Trzeba je wyciągnąć na bok i wziąć gumeczkę tego koloru, co robiliście przed chwilą, zawijaliście, i tak na szydełko złapać. Teraz, jak już to mamy tak złapane, musimy ściągnąć tą bransoletkę, żeby było nam łatwiej zrobić pasek. I wtedy się okaże, czy wszystko zrobiliśmy dobrze i czy wszystko jest ładnie, tak jak powinno być. To jest ostateczny pojedynek. Ciężko jest to zrobić, ale da się. Jeśli coś schrzaniłeś, teraz się to ujawni. Więc jeśli robiłeś to, co było mówione, jak głównie co pokazywałam, bo mówić gadam pierdoły, to powinno ci wyjść. No. Najbardziej trzeba się skupić na tym, co robiłam. I znowu lampa mi kurde wysiadła. No, ale dalej. I tym razem już się nic nie schrzani. Tak jak widać. O, i mamy piękną bransoleteczkę. <laughs> Ona mi wyszła. Byłam bardzo z siebie zadowolona, jak poszła. No. Więc ja ją teraz zdejmuję. Patrzę. I wcześniej mam, miałam taką ładną bransoletkę, teraz mam jeszcze taką. Bardzo mi się podoba. Teraz taki bransoletek chyba mam z cztery, bo i tak jest jej ciężko zrobić, a ta poszła w prezencie do kogoś po prostu. Więc mam w sumie trzy. Tylko. I jeden taki pierścionek, ale to nic. No. I teraz nakładamy taką gumeczkę.
Nakładamy to, co mieliśmy i nakładamy tą gumeczkę na szydełko. Tak robimy pasek. On się ciągnie ładnie, ale trzeba go zrobić dłuższego. <coughs> Mały kaszelek mnie złapał. Kiedyś mam nadzieję, że będę mogła wam pokazać kolekcję moich rzeczy, które zrobiłam z gumeczek, ale jeszcze nie teraz. Bardzo dobrze to idzie. To się zastanawiam, kiedy coś spartaczę. Ale no, już mi spadło. Typowo ja. Zawsze mi nie idą takie rzeczy. Choć się staram. No. Ale bardzo ładne są te bransoletki, są bardzo wygodne w noszeniu. Ja bardzo je lubię nosić. Są przyjemne. Bo niektóre tak gryzą, bo są za ciasne. Nie możecie zrobić sobie za krótkiego sznurka, musicie go mierzyć. Jak zrobicie za krótki, to już macie trochę przechlapane. Według mnie, tak? Według mnie tylko. I teraz nie wiem, jak wolicie, żebym zrobiła. Jak będą odpalone komentarze, bo YouTube mi ich nie zatrzyma, to napiszcie mi, czy wolicie taką bransoletkę na trzy różne kolory, czy taką najklasyczniejszą jakąś. Napiszcie, jak, w jakim stylu byście chcieli, a ja taką zrobię. Mam nadzieję, że ten filmik wam się spodoba i że komuś to się przyda.
Jak na dzisiaj to już jest koniec, więc jeśli nie zrobiliście tego na początku filmu, pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, zasubskrybować ten kanał i żegnam was. Pa!